Kasperku. Nie płaczemy.
Pa, ja mu robię klipa.
Pokaż, ja to nagrywam. Dawaj klip.
Dobra, to nagrywaj.
No ma
No to, no,
Na TikToka.
20.
na YouTube'a.
No, to czekaj. Teraz.
No, ja już mam ciągle.
Tak?
No! No!
One klip będzie. Patrz, Max, na to, jak ty leżysz.
Nie!
O! Nie no, czemu ty tego nie trafiłeś, no ty bocie, no.
O!
No!
Dojedziesz go, on ma tylko 98 HP. Jest one shot.
One shot, one kill.
No.
Bo ja mam mózg w tej grze, pa.
No wiem. Ale musisz pokazać.
No nie da się!
Da się.
Nie, nie, ja nie rozumiem chłopa.
Pa?
Wszystko się da.
Wlatujemy.
Jajeczko.
Wlatujemy. Wlatujemy.
No to tak nie działa.
Jajeczko.
To tak nie działa, ci podpowiem. Myślę, że podpowiedź się udała.
Tak się nie bawi.
Jaki bot!
Tak się nazywa mózg.
XD!
To jest mózg.
Nie, ja w to wchodzę!
XD, XD, XD. To też idzie na YouTube'a.
To jest mózg, widzisz, wykorzystałem swój mózg.
To też idzie na YouTube'a.
A Maciś go nie ma. Maciś nie ma mózgu.
To jest kacpi.max i GGG.
Dobra, czekam.
Wiesz, co Max ma na swoim kompie? Cheats for Fortnite.
Co?
Taki folder.
Nie mam coś, nie mam.
Masz, masz.
Czeka,
Nie mam.
<laughs> Masz.
No to wykorzystuję, jak przegrywa.
Tak, mam. Mam na pewno.
nie, człowieka nie.
Jak pierwszy raz u ciebie byłem, to było coś.
O, <laughs> patrzcie co mam.
No, na laptopie ziomek miałem.
No to na laptopie, ale kto normalnie zakłada folder Cheats Fortnite? Gdzie tam jest plik ze zdjęciem?
Ja. Ja założyłem raz taki plik.
Ale on ma plik ze zdjęciem jakimś gówna.
Masz problem?
Gówno.
No ty jesteś. Nie. Oj, gówno.
No i
A kiedy zaśpiewać Dream?
No i fajnie. No i do pieca.
No i do pieca.
Śpiewam Dream.
I do pieca.
Ja nie wiem, pod jaką Dream.
I do pieca.
87.
Nie.
I do pieca. I do pieca.
Będę
Tak?
Oj, no to drugi mnie
kogo.
I do pieca.
zdaje. I do pieca.
Pa.
I do pieca. I do pieca.
A. Ej, uspokój się, kolega.
I do pieca.
Nie no, nie mam czasu.
<laughs> Dostał 102 i rzucił myszką.
Kto dostał 102?
No Max.
Z czego snap?
Z mamuta.
Sahur, barerina, cappuccina, tralalero, tralala, orcallero,
Czemu ty mnie kolapsujesz?
Co?
orcalla.
Dobrze, kolapsuj go, kolapsuj go.
No.
Ale ja już jestem na drugim biomie.
Elefanto.
A co ty myślisz? No ty też co ty myślisz? Że ty jesteś, co ty jesteś? Co ty jesteś? Co ty, co ty, co ty?
Król internetu.
Co ty jesteś?
City Fortnite.
A ty też co ty jesteś? Już dostałeś 300 tego mamuta. Ty się ciągle leczysz.
Jestem debilem.
Ej, bo mi śmietniczek chce klipa dać.
Padam, jak coś to ja padam.
Gówno, on się zabija sam. I ja... No, gówno.
I do pieca!
I do pieca i wjeżdżam w ciebie. O nie. Siema.
Pana to mapa.
I do pieca.
Janek! Ale trafiłeś, naprawdę!
O nie. O.
Uuu!
O.
Nie wiem, chłopiec z trzech punktów ciebie nie trafia, a ty masz pozycję 30 HP, ziomek ma i ty go nie zabijasz.
Pachnie się brunetką. Biorę się na pieskę.
Widać, że pad działa jak zawsze.
No cię zemki zabija.
Ale to jest MK Gołta. To jest MK Petera Griffina.
Gówno.
<laughs> Ty jesteś główny, bo pierwszy zdechłeś i to jeszcze od buzy.
Od burzy?
Buzy!
Najpierw się wysłów.
No wyfłuwić. A co ja szczekam, że mam się wyfłuwić?
Tak.
Wyfłafłaf?
No wyfłów się.
O, dobra, mam stuceł.
To masz sztuce?
Ceł.
Ja mam krótkie
Jajeczka macie.
Panowie, ja mam pałę.
pytania.
Co masz?
Fromak?
Są bardzo mądre.
Taka flumak! Jezu, dobra jest.
<gasps>
Co to za gówno?
Fromag.
Jezu, jaki piękny tower defense mi ktoś zbudował, ja na to wchodzę. O, przez ścianę.
Właśnie założyłem.
Ej, ej.
Dawaj.
Pamiętasz o tym folderze Cis Fortnite? O ty śmieciu. Polewaj eliksir. Hokuś pokuś. Cycfalte.
3/4.
<laughs>
O, jak on cię zabił?
Cycfalte. On się zdechł od powietrza. Się sam wyłożył za zero.
Teraz się obecny.
Patapim. Lubię spinaczkę życia. O nie, idę ci klipa walnąć, patrz. Klip życia ci idę walnąć. Klip życia ci idę walnąć. Kurde, na tym dwa razy speedzie to się nie da edytować. Ty lubisz, Kasti. Ty się za bardzo podsuwasz. Ty się za bardzo podsuwasz. A jak ty się podsuwasz, jest niefajnie. A myślisz, że co ja się sam zabiję? Co ja jestem?
No czemu ty nie poleciałeś?
Nie! Kasti ze mną na farcie wygrał!
Tak, na farcie wygrałem.
Jakby on mi nie obił, to byś lezał. No właśnie. A wiesz, ile masz zadanych obrażeń? 3200. A wiesz, ile ja?
Dobra, rybeczki, ja jestem tu najlepszy, tak?
Tak!
Gówno prawda, ty zdechłeś od
To właśnie
Gówno właśnie, Janek.
wysokości.
rozwalę skillofa, bez was rozwalę.
Właśnie, Janek. Tak! Janek, znajdziemy snajpę i go walimy we dwójkę.
Ty...
No to walcie we drugie.
Chłopie, ja mam najwięcej damage'a. Ja ci biorę tą...
A ja nie mam. Ja nie...
Nie, no ja...
Jest! Mam, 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 mam.
O nie.
Daj, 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 daj.
Ale Max, jak tu się wyrzuca bronię. Dobra, dam ci, chodź.
Mityczny charge.
Chodź. Chodź.
Debilu, on mnie goni.
Dobra, w dupie, masz.
Zawijaj!
Kulką zawijam.
Final boss idzie, final boss.
O, o, o. O, no i kontroler mi się rozładował. Ej, bo mi się kontroler. O, kontroler już działa.
Janek.
Cicho, bo mi kontroler się rozładował.
Kontynuował?
Nie! O, ale klipsy, o, te śmieci białe.
O, sorry, sorry. Snajperka się włączyła, tak?
Kasti, a mi się zaraz łóżkownica włączy. A jak mi się włączy łukownica, to każdy z was leży.
<laughs> I sobie czekaj na sekundkę.
Łukownica.
Zapraszam cię do mojego boksa.
A ja nie chcę być w swoim boksie i idę se.
Pa.
Ho, ho!
Jak nie 200? Jak 200?
Bo ja mam Tak.
Mi też są?
Nie dość, że mu pomoglem, to jeszcze umarł bot.
<laughs>
Dobra, nala, bo ja muszę lecieć do domu. Co to jest? Robaltowy hololel. Hololel robaltowy. O.
Aha! Uuu! Nie wiem, brat mu wali full clipa, daj mu 183, jeszcze się sam zabija.
O, o. Ała!
A to było Colt, ale to było Colt.
<laughs> No.
Brat zobaczył jego aurę, już się poddał.
Dosłownie.
<laughs> Brat po prostu dał damage i już uciekał.
On zobaczył tą głowę.
Zobaczył tą aurę. Zobaczył te mięśnie.
Zobaczył mięśnie Peter Griffina i się obslał na całą. No. On tak po ciebie, on tak srał i w dół tak leciał.
No ale nadawajcie na mnie dwójkę, nadawajcie.
Dobrze.
Dawajcie na mnie dwójkę.
Max we dwójkę.
Okej.
Dobrze. A tylko...
A jak jesteś obok mnie? Nie, to Savage.
Nie, ja już zdycham. Jestem obok niego.
A ja mam broń. Cudów. Nie widzę.
Ale ja mam to z broń? A ja z sianki zedytować nie umiem? O!
Nie, tam jest, tam jest. O, chyba ja mu walę.
Ja, te pioruny są takie gówniane.
Ale bambo, ale bambo.
Że one były kiedyś, one zadawały kiedyś 200.
A zobacz na mój lucik.
Jak 200.
On się na czarno obsra. Lezys. Co to za gówno?
No, to jest... Też to miałem.
A to miało być wybuchowe, ja myślałem. To ja lepiej nie myślę. Bo mi coś nie wychodzi. O, tu robię triksoty latające.
Kur.
No idiom. No idiom. No idiom. O kurde. Nie. Co?
No bo to tak robi, nie wiedziałeś?
Ha, wiem co zrobiłeś.
Gówno zrobiłem, nawet ci nie kolapsuję. A czemu on wyszedł? On się poddał.
Popłakał się. Gdzie ty jesteś?
A cycwalte! 106 pompa headshot.
Kurde.
Czemu on wyszedł?
On się po prostu popłakał. On się popłakał.
Nie no, bratek się spakał.
Mhm.
No nie wolno tak. Nie no, on się nie spakał, go wywaliło chyba.
Mm.
To jest coś dobrego. Daj tą snajpę. Miałem tą snajpę, jestem
Nie mam snajpy.
takim mądrym człowiekiem, chciałem powiedzieć. No i gówno, broń najlepsza w grze mi się zbugowała, która bije po 1000. A to ile, po ile to bije?
No przecież...
Po ile to bije?
Gramy za
O, to dużo bije.
kiedy? Bo ja padam. Gramy za kiedy?
Czekaj, muszę broń ci przyładować.
O, dostałem laga. Gramy rankedy?
Nie chcę mi się stop, bo ty nie umiesz.
Mm?
No, a zobacz, kto ma więcej killi, więcej damage'ów, więcej winów i wszystko.
Mm?
Ja. To jest lepszy.
Mhm.
Ja. No to zobacz. No i co teraz? No i co teraz? <laughs>
W wyobrażeniach masz 2 kile więcej.
O, widzisz to, widzisz to, widzisz to. Widzisz to. Widzisz to. Jak ty to widzisz, to ty liczysz. Ła, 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 ła,
To jest.
Ile będziesz?
ła, ła. Oj. Nie! A czemu to tak działa?
Pytałem
Ej, to jest niefajne, że to tak działa.
kiedy
<laughs>
Jeszcze żadnej nowej broni tu nie miałem.
Właśnie rel. Chyba nie zostało jeszcze tam zupdate'owane.
Miałem snajpa.
O, ja mam. Ale nie tą. Co to robiło? O! Też mam bardzo dobrą snajpę. Dlatego... O, przez ścianę.
Jezu.
Ja film nagrywam, co ty mówisz?
Padam.
Nie, bo tu fall damage'a nie ma przecież przez to.
Mam 4 HP.
Ej, najbardziej OP broń. Chyba to. Inar!